Program przedstawia absurdalne aresztowania. Wszystkie strony są niewinne, dopóki nie udowodni się im winy. Zalecana jest kontrola rodzicielska.
This was the strangest arrest that I've encountered.
To było moje najdziwniejsze aresztowanie. Wybrałem się na spacer. Muszę zrobić kupę, proszę mnie puścić. Zadzwońcie do mojej mamy. Jestem w areszcie. Pokazać wam tyłek? Absurdalne przestępstwa. Gdy funkcjonariusz Daniel Payon z Lakewood przybywa na miejsce kolizji dwóch aut.
Hello, you okay?
Wszystko w porządku? Coś zaczyna podejrzanie śmierdzieć.
What happened? You alright?
Co się stało? Facet zatrzymał się bez powodu.
Where are you coming from?
Skąd pan jedzie? Stamtąd. To sześćdziesięcioczteroletni Rick Ridbom, który zdaniem policji wygląda na wstawionego.
Okay, alright. So, Mister Rick, so I gotta ask you a few questions, okay?
Proszę pana, zadam kilka pytań.
Um, would you be willing to submit to a standard field sobriety test?
Czy zechce się pan poddać testowi trzeźwości? Nie sądzę.
So is that a yes or no? I don't know what that means.
Tak czy nie? Nie.
Okay, perfect. All right.
Dobrze.
Well then, sir, all right, then put your hands behind your back.
Ręce do tyłu.
I'm gonna place you under arrest for D U I, okay?
Aresztujemy pana za jazdę pod wpływem. Idąc do radiowozu w ten lipcowy wieczór, funkcjonariusz Payon wyczuwa nie tylko alkohol.
All right, hey, I just gotta ask you, uh, this is a non-criminal question.
Mam pytanie z innej beczki.
This might, did you poop your pants?
Narobił pan w spodnie?
Yes or no?
Tak czy nie? Zaraz narobię.
No, please don't. No, I think you literally, yeah, I think you did.
Proszę, nie. Myślę, że już za późno.
Oh, my life, literally.
Co za życie. Ile pan ma lat?
How old are you? Our pants, sir.
Czemu narobił pan w spodnie? Rydbom nie tylko spowodował wypadek, ale też miał wypadek.
Yeah, it's seeping through your white.
Przesącza się przez białe szorty. Zaraz będzie powtórka.
As in, what?
Proszę nie robić więcej. Staram się.
Yeah, no, do not poop more.
Nie chcemy tego.
No, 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 no. That's not what we want.
Payon marzy tylko o czystym powrocie na komisariat.
Okay, hey, Mister Rick, there's a couple things that are gonna happen next, okay?
Powiem, co dalej, dobrze?
So, if you're willing to, okay, I would like to uh, take you to police station where you provide uh, two breath samples, that sh- and then that reads a uh, essentially a result of your B A C blood alcohol concentration level, okay?
Chciałbym pana zabrać na komisariat, żeby pobrać dwie próbki oddechu i zbadać zawartość alkoholu we krwi. Tak czy nie?
Yes or no?
Muszę zrobić kupę.
I, I can help you poop your pants.
Pomogę panu, ale muszę wiedzieć, czy da pan pobrać próbki.
I just need to know whether you want to provide the samples, yes or no.
Tak czy nie?
Okay.
Chyba. Postaram się nie swajdać w radiowozie.
Yeah, please don't poop in my car. I will take you to the station right away.
Zawiozę pana na komisariat.
Are you pooping?
Robi pan kupę?
Don't poop!
Nie, już prawie jesteśmy. Już się pan swajdał. Po dotarciu na komisariat w Lakewood, proszę wysiąść.
Step on out. You didn't poop your pants again.
Znów narobił pan w spodnie?
You did? Okay, good. That's not funny.
To nie jest zabawne. Rydbom w końcu może skorzystać z łazienki.
We're gonna go this way.
Zaprowadzę pana do toalety.
I'm gonna let you use the bathroom, okay?
Rydbom został oskarżony o jazdę pod wpływem, ale zarzut zmieniono na nierozważną jazdę. Dostał trzysta sześćdziesiąt cztery dni więzienia w zawieszeniu. Przez dwa lata będzie pod nadzorem kuratora i musi zapłacić czterysta dolarów grzywny. Po zgłoszeniu próby kradzieży policjanci z Miami-Dade jadą na miejsce i szybko staje się jasne, że to nie będzie zwykły dzień na plaży. Jest tam. Wbiegł do wody. Świadkowie mówią policjantom, że czterdziestosiedmioletni Jakow Levi próbował ukraść skuter z wypożyczalni, a potem zanurzył się w oceanie. Po około piętnastu minutach bezskutecznych działań policji jednostka morska próbuje sprowadzić Levi'a na brzeg. Chcesz się przepłynąć łodzią? Dokąd cię zabrać? Ale on się nie rusza. Płyń na plażę. W końcu podejrzany idzie na płyciznę i zaskakuje widzów swoim widokiem. Proszę tutaj. Policjantka próbuje namówić go do wyjścia z wody, ale bez skutku. Proszę tutaj. Odwróć się i zdejmij spodnie. Dobrze. Dalej. Proszę tu podejść. Naprzód. Idziemy. Nagle Levi znów wchodzi do oceanu. Jeśli złapiemy go za kostki, wyciągniemy. Nie będziemy mieli kłopotów? Nie. Za zgodą policji do akcji wkracza grupa gapiów. Nie stawiaj oporu. Uwaga na kajdanki. Niech odetchnie. Przykryj go. Levi zostaje przykryty, nawodniony i zbadany. Zostaje oskarżony o pobicie, kradzież trzeciego stopnia oraz wulgarne i lubieżne zachowanie. Nie przyznaje się do winy i czeka na proces. Gdy dwóch policjantów zatrzymuje w Minnesocie pojazd z nielegalnie przyciemnionymi szybami, wszystko idzie gładko. Dopóki nie zjawia się mężczyzna nagrywający zatrzymanie telefonem komórkowym. Co robicie?
Co jest? Patrzymy na tego faceta.
Oh.
Krzywy uśmiech.
Yeah. Everybody wants to see a piece of the action, right?
Każdy chce zobaczyć akcję. Nagle do policjantów podchodzi tajemniczy mężczyzna.
You want to just stand back over there?
Proszę tam zostać. Co robicie?
What are you guys doing?
Just stand back over there.
Proszę się odsunąć.
What are you guys doing?
We're stopping cars.
Zatrzymujemy samochody. Za co?
I don't know why we're stopping him.
Nie wiem, dopiero przyjechałem.
He was the one that got here, okay?
You guys are you guys are fencing his car out on the road.
Ściągacie jego wóz z drogi. Co kombinujecie?
Okay.
What the hell are you guys up to?
Just go stand back over there.
Proszę stanąć tam.
Don't you guys just don't you guys have something better to do like patrol
Nie macie nic lepszego do roboty?
Go, go stand
the street?
Proszę stanąć tam.
back over there.
To nie jest zwykły, nieproszony gość.
This.
I'm the mayor of this town, and you guys get the hell off the highway out here.
Jestem burmistrzem tego miasta. Wynoście się stąd. To burmistrz Fred Heilman z hrabstwa Missoula.
You guys.
All right. Just go stand.
You're a bunch of
Just go stand back.
Proszę stanąć tam.
Go stand back over there.
go do your jobs. You're not you're not drug people.
Wykonujcie swoją pracę. Nie jesteście z Wydziału Narkotykowego.
You're not you're not you're not even qualified to be pulling people over for this.
Nie macie kwalifikacji.
Okay, well, you didn't even know that, so go back, back over there.
Tego pan nie wie. Proszę się odsunąć.
You can videotape all you want.
Może pan kręcić do woli, ale z dystansu.
Just go stand back over where it's safe, okay?
Tu nie jest bezpiecznie.
Oh, don't tell me that.
Wiem, co robię.
I know what the f I'm doing.
And now your dog's loose.
Spuścił pan psa.
Yeah, well, if you guys wouldn't be pulling people over, I wouldn't know.
Gdybyście nie zatrzymywali ludzi, nie byłoby mnie tu. Gdy burmistrz odchodzi, policjanci kontynuują kontrolę.
All right. Appreciate it.
Dziękuję.
Sounds good. Yep, no problem.
Nie ma sprawy.
Jeez.
Ale burmistrz, ostrzeżony wcześniej, znów się wtrąca.
You know what?
Nie macie kwalifikacji.
And you know what? So are you, because you're not qualified to do this kind of work.
Powinniście patrolować ulice.
You should be patrolling the streets.
Trzej pasażerowie zatrzymanego pojazdu mogą teraz z bliska obejrzeć aresztowanie. Ręce do tyłu.
This is gonna be fun, guys.
Będzie zabawa.
You're gonna have to explain why you're
Będziecie się tłumaczyć z aresztowania burmistrza.
Just because you're the mayor, you
Nawet burmistrz musi słuchać bezpośrednich poleceń funkcjonariusza.
law enforcement order. You're impeding my investigation. Now you can go to jail.
Pozwę was.
He's at about five warnings.
Dostał pięć ostrzeżeń. Nieprawda.
Yes, you have. We've told you many times.
Mówiliśmy wiele razy.
You've never told me.
Nieprawda.
We both told
You've never told
Obaj mówiliśmy.
you properly got these cuff, cuffs for the trip to the jail.
Jedziemy do aresztu. W porządku.
That's fine.
Kierowca zatrzymanego auta dostał mandat za posiadanie małej ilości marihuany. Burmistrz Fred Hyman został oskarżony o zakłócanie porządku i utrudnianie procesu prawnego. Nie przyznaje się do winy. Choć zarzut utrudniania procesu prawnego zostaje oddalony, Hyman musi zapłacić dwieście osiemdziesiąt pięć dolarów za zakłócanie porządku. Stracił także prawo do reelekcji. Ruszając w pościg, policjanci nigdy nie wiedzą, kogo lub co zastaną w samochodzie.
W majowe popołudnie helikopter śledzi pościg w południowej Kalifornii, a reporter na żywo to komentuje. Pojazd w końcu zostaje zatrzymany i otoczony. Jeden podejrzany już wysiadł z auta i się poddał. Leży na środku ulicy. Druga podejrzana wysiada, ale nie sama.
Oh, they got a dog.
Ciekawe, czy pies jest zamieszany.
What if the dog was involved? The dog's <laughs> like, where are we going?
Zastanawia się, co się dzieje.
What's going on?
Gdy podejrzana kładzie się na ziemi, jej zaufany towarzysz trzyma się bardzo blisko.
<laughs> The dog's standing on her.
Pies stoi na niej. Reporter nie umie zachować powagi.
The dog's taking her down.
Pies ją powalił.
Uh, the dog's like, come on, guys.
Jakby mówił, dalej skujcie ją.
Tougher. All right, maybe it's not that funny.
Dobra, może to nie jest zabawne. To jest zabawne.
It's funny. It's pretty funny. That dog's like, I'm not sitting on that hot asphalt.
Pies nie chce siedzieć na gorącym asfalcie.
Be nice to the dog, guys.
Bądźcie mili dla pieska, on niczego nie zrobił.
Be nice to the dog. The dog didn't do anything.
Policjant zabiera słodkiego czworonoga, a podejrzani zostają skuci. Gdy pościg dobiega końca, reporter odzyskuje kontrolę nad sobą.
All right, assignment desk.
Podejrzani są skuci, a pies wrócił do auta.
They're in cuffs, and the dog is back in the car.
Absurdalne przestępstwa. Pusta droga może być ekscytująca, ale też dziwna, o czym przekonali się dwaj kierowcy z Las Vegas.
I drove truck for twenty-five years, and this was definitely one of the craziest things I saw.
Od dwudziestu pięciu lat jeżdżę ciężarówką, ale nigdy nie widziałem takiego szaleństwa. Nie mogę podjechać tak blisko, bo on jeździ zygzakiem.
After we got on the freeway, this car got on in front of us.
Na autostradzie jechał przed nami samochód. Albo pijany, albo chory. Po kilku minutach inna ciężarówka wjeżdża na pas obok nich. Kierowcy jadą za pojazdem, a tymczasem Jeremy dzwoni pod numer alarmowy.
You guys want to report a either drunk driver?
Kierowca jest albo pijany, albo ma problemy medyczne.
I'm on I eighty-four East, Got a swerving.
Jedzie na I osiemdziesiąt cztery, auto przekracza prędkość i jeździ slalomem.
Oh, he's he just got out.
Kierowca wysiadł.
He's actually urinating on the side of the road.
Sika na poboczu.
In the middle of the road.
Na drodze.
In the middle of the road, he stopped his car in the middle of the road.
Zatrzymał się na środku drogi, żeby się wysikać.
White Nikes, blue jeans, brown hair, white L D
Jest całkiem pijany. Białe buty, niebieskie dżinsy, brązowe włosy, czapka z daszkiem.
All right,
Zaraz się przewróci. Kierowca próbuje wrócić za kierownicę. Jeremy i Selina boją się, że znów pojedzie, stwarzając zagrożenie dla kierowców.
He's gonna kill somebody.
Zabije kogoś albo siebie. Wraz z drugim kierowcą biorą sprawy w swoje ręce.
yeah, we got a box this dude down.
Zablokujemy go.
Gotowe. Uwięziony między ciężarówkami nie pojedzie. Kierowca siada na miejscu pasażera. Chyba idzie spać.
Nope, here the cops.
Jadą gliny.
I don't know what's going on out there.
Nie wiem, co tam się dzieje, ale chłoptaś trafi do aresztu.
Homeboy's gonna go to jail, dude.
Nie mogłoby być lepiej.
It don't get no better than this on the road, man. Don't get no better.
Dwudziestopięcioletni Filip Ramirez zostaje oskarżony o jazdę pod wpływem środków odurzających, zakłócanie porządku i nierozważną jazdę. W ramach ugody wszystkie zarzuty zostały wycofane po zaliczeniu programu resocjalizacyjnego z zakresu jazdy pod wpływem. Czasem nie jest przestępstwem to, co podejrzany robi źle, a raczej gdzie to robi. W sierpniowy wieczór policjanci jadą przelotówką za uciekającym podejrzanym. Rolkarz pędzi środkiem drogi przeznaczonej tylko dla pojazdów.
This hill is the best hill in Door County.
To najlepszy pagórek w hrabstwie Door. W Sister Bay kwitnie nocne życie.
Sister Bay has a banging nightlife. It's just fun to go around and blade around all these tourists who are like, oh, who's that rollerblader?
Fajnie się jeździ wśród turystów. Zastanawiają się, kim jest ten rolkarz. Choć jazda na rolkach środkiem ulicy po ciemku jest niezwykle niebezpieczna, gapie są zachwyceni dziwnym widowiskiem. Policjanci nie bardzo.
That night, there's a crowd of people cheering, and it's cool.
Tej nocy miałem kibiców. Było fajnie.
As that happens, a cop pulls out behind me.
Nagle podjechał policjant.
I have headphones on and I can't hear.
Miałem słuchawki i nie słyszałem.
The only way I noticed the cops following me is because on the buildings, I started seeing red and blue lights.
Zorientowałem się, że jadą za mną, bo na budynkach były czerwono-niebieskie światła. Wiedziałem, że mnie zatrzymają.
And I thought to myself, I'm getting pulled over.
Podejrzany jedzie na rolkach na Sister Bay Hill.
Have a seat,
Proszę usiąść.
Mister Peterson.
Pan Peterson?
Right?
Tak.
Have a seat.
Proszę usiąść. Dlaczego?
Because I'm going to give you a ticket.
Dostanie pan mandat za jazdę na rolkach po jezdni.
Inline skating down a highway. Hey, got you on camera.
Nagraliśmy pana na środku szosy.
Right down the middle of the highway.
Zadzwonię do przyjaciela, potrzebuję prawnika.
You don't need a lawyer.
Nieprawda. Zadzwonię do przyjaciela. Proszę. Tymczasem zjawia się jeden z przyjaciół Petersona.
Please sit down.
Czemu jest zatrzymany? Adam, usiądź na chwilę.
Sit down.
Peterson słucha rady przyjaciela, gdy zjawia się drugi policjant.
Okay, Adam, here's the here's the county ordinance.
Sto dolarów i dziesięć centów.
So one hundred fifty dollars and ten cents.
dwudziestego siódmego września.
September twenty-seventh, if you wish to contest it, you can show up in court that day.
Jeśli się nie zgadzasz, możesz pojawić się w sądzie. Nie przyjmuję.
All right. If you don't show up, they'll issue a warrant
Jeśli się nie pojawisz, wystawią nakaz aresztowania.
There is a county ordinance against inline skating on highways and county roads.
W hrabstwie jest zakaz jazdy na rolkach po drogach publicznych. Za jazdę na rolkach Peterson musi zapłacić sto pięćdziesiąt dolarów i dziesięć centów mandatu, który płaci.
I got busted for rollerblading.
Dorwali mnie za jazdę na rolkach.
Lotniska mają przemieszczać ludzi z miejsca na miejsce, ale jedna pasażerka kończy w bardzo niespodziewanej lokalizacji. Po odwołaniu jej lotu z Tampy do Filadelfii, trzydziestodwuletnia Melanie Bennett Ford postanawia odwiedzić lotniskowy bar. Jestem Britney Spears. Jednak po zbyt wielu drinkach jej zachowanie zwraca uwagę ochrony. To żenujące. Szefowie baru zadzwonili do chłopaka Melanie, żeby odwiózł ją do domu. Jednak wyciągnięcie jej z lotniska nie jest proste. Proszę wstać. Czekamy na kogoś, kto zawiezie panią na wózku. Nie chcę. Nie będę czekać na wózek. Nic z tego. Proszę usiąść.
Have a seat.
Nie chcąc czekać na Skycab, ochroniarz przywozi wózek.
Get a hold of your boyfriend.
Proszę zadzwonić do chłopaka. Nie chcę.
I need you to get a hold of somebody.
Kogoś tu pani odwiedziła, tak?
Visiting somebody here, correct?
Proszę zadzwonić do tej osoby.
Get a hold of that person, and I need to talk.
Muszę z nią pogadać.
Who am I speaking with?
Kto to? Mój chłopak.
And where is he?
Gdzie jest? Na Florydzie.
Hello, this is Officer Miller with Tampa Airport.
Jestem policjantem z lotniska w Tampie.
Are you here to pick up Melanie?
Odbierze pan Melanie?
He is here waiting.
On czeka na panią.
So you do, so you do have somebody.
Wiem. Kogoś pani ma. W końcu docierają do celu.
How you doing, sir?
Jak leci?
Could be better.
Bywało lepiej. To Dustin, jej chłopak.
Hey,
Wyluzuj. Nie. Inni cię potrzebują.
you have me tied up with
A musiałem zająć się panią. Mówię ci, że inni. Dość tego.
enough. Can you take her?
Proszę ją zabrać, albo trafi za kratki. Co się dzieje? Gdy podchodzą inni policjanci, jeden z nich szybko zauważa, że coś jest nie tak. Nie usiądę.
Get out of my face.
Proszę się odsunąć. Gdy Melanie staje się bardziej bojowa, policja traci cierpliwość. Nie dotykaj mnie. Proszę ją stąd zabrać, albo my się nią zajmiemy. Nie wolno się tak zachowywać na lotnisku. Starałem się.
I've been trying.
Ty ją tu przywiozłeś?
Now we're over at the bar.
Kiedy się zsikała? Teraz czy przy barze? Wkurzyłam was, słyszałam. Powiedziałem, że się zsikałaś. Mam to gdzieś. Ja mam dość. Policjanci w końcu tracą cierpliwość. Bennett Ford zostaje zatrzymana, ale wciąż walczy.
To jej klapki. Melanie Bennett Ford zostaje oskarżona o zakłócanie porządku pod wpływem alkoholu i wtargnięcie. Po ukończeniu programu interwencyjnego dla pierwszorazowych przestępców zarzuty zostają oddalone.